O, takie sobie kupiłem. I takie sobie kupiłem. Więc dzisiaj będę mierzył rzeczy. Proszę Państwa, widz chce, widz dostaje. To jest twórca YouTube'owy, który podąża za oczekiwaniami swoich odbiorców. Nie wiem, jak ja to zrobię, żeby nie umrzeć z nudów, ale coś wymyślę. Bohaterem głównym dzisiejszego odcinka będzie projektor. Kolejny. ETOE Seal Pro. Jak foka. Albo jak Sealsy. Albo jak foka po prostu. Tak? Zgadliście, jest to kolejny gratisowy projektor, tym razem wysłany do mnie przez Geekbuying.pl. Mam już ich ogólnie różnych projektorów z 8, a idą kolejne, bo one rosną przez pączkowanie. Z każdym filmem odzywa się kolejnych kilka firm, które najpierw wysyłają, a potem pytają, czy chce. I po co? Po co iść do pracy? Zacznijmy ten odcinek od takiej śmiałej tezy. Moim zdaniem to, co tutaj mamy, to jest taka mini wieża naszych czasów. To jest urządzenie, które ma w sobie wbudowany projektor, głośniki i Smart TV. Urządzenie, które podłączamy jednym przewodem, stawiając je w dowolnym miejscu w sumie na świecie, bo czy w domu, czy pod namiotem, czy na werandzie, jeśli jesteśmy amerykańską osobą posiadającą werandę, to stawiasz to, podpinasz i chillujesz. To nie jest sprzęt, który chciałoby się powiesić w jednym konkretnym miejscu w domu i żeby na stałe tworzył nam nasze wypasione, dobre kino domowe. Jeżeli szukasz czegoś takiego, to od razu ci mówię, że nie jest to sprzęt dla ciebie. Całe urządzenie jest dobrze wykonane, przy czym <laughs> właśnie przed chwilą chciałem ściągnąć folijkę z napisu ETOE i mi literka E została w ręku. No, może nawet trochę więcej. No ale z BMek też się znaczki odkleja, żeby nie było widać, że pod maską 1.8, nie? Jakość plastiku jest bardzo dobra, jest taka bardziej szorstka i matowa, nie tak jak w przypadku wanbo, tego Mozarta, w którym to było coś na wzór Piano Black. Magnesu na kurz i odciski palców. Nic tutaj nie skrzypi, nic tutaj nie wydaje zbędnych dźwięków. Całość jest taka zwarta, zbita, dobrze wykonana, bez obciachu. Pierwsze i największe, co nam się rzuca w oczy, to ta rączka służąca do przenoszenia i to chyba jednoznacznie nam określa, do czego ten projektor służy. Zaraz obok rączki mamy przyciski, którymi możemy wygodnie, w prosty sposób sterować całym urządzeniem. I mówię o tym, ponieważ to nie jest oczywiste. Jest to pierwszy projektor, który mam we własnych rękach. Mówię o tych chińskich tanich projektorach, który ma tutaj przyciski. We wszystkich innych, które do tej pory miałem, tu był tylko włącznik. A tu proszę, postarane. Pod spodem urządzenia mamy klapkę, pod którą znajduje się Wielkie nic. A po środku gwint statywowy. Z tyłu mamy złącze DC, port USB, HDMI, odbiornik podczerwieni, gdybyśmy mieli pilot na podczerwień. W zestawie mamy taki na Bluetooth. I wyjście AUX. Zasilanie do projektora jest przez taką beczkę. Zasilacz wyglądający trochę jak do LEDów o mocy 180 W i ten zasilacz jest zewnętrzny, proszę Państwa. O taki. Czyli kolejna rzecz do zabrania do torby. Są projektory, w które zasilacz jest wbudowany. Warte odnotowania. Obraz. Producent mówi nam o jasności 1000 ansi lumenów, obrazie w rozdzielczości Full HD oraz automatycznej korekcji zniekształceń, automatycznym autofokusie. No ale nie po to kupiłem to, żeby w tego producenta wierzyć, nie? To jest wydane 70 zł. Digital Lux Meter. Sprawdźmy to. Cześć, ChatGPT. Chciałbym zmierzyć jasność mojego projektora.
Cześć, Przemysław. Jeśli chcesz zmierzyć jasność swojego projektora, potrzebujesz luksomierza. To urządzenie pozwala na pomiar natężenia światła w luksach. W odległości od...
Tak. Ja to wszystko wiem. Podam Ci wymiary rzuconego obrazu oraz odczyty z 9 punktów z mojego luksomierza. Wylicz mi proszę jasność w ansi lumenach.
Jasne. Podaj mi wymiary rzuconego obrazu oraz odczyty z luksomierza, a pomogę Ci wyliczyć jasność w ansi lumenach.
142 na 80 cm.
Teraz podaj mi odczyty z 9 punktów z luksomierza, żebym mógł obliczyć średnią jasność.
No to jedziemy. Pierwszy punkt 760. Drugi punkt 606.
Dzięki, mamy drugi punkt.
Trzeci punkt 633.
Świetnie, kontynuujmy.
440.
Lecimy dalej. Jaki jest piąty?
530.
Super, piąty odczyt mamy. Poproszę o szósty.
464, 480, 524, 487.
Dzięki za wszystkie odczyty. Teraz policzymy średnią jasność w luksach. 760 plus 633 plus 840 plus 560 plus 487, 9 równe 525,6 luksów. Teraz obliczymy jasność w ansi lumenach. Przyjmując, że powierzchnia ekranu wynosi 142 cm na 80 cm, twój projektor ma zatem około 597 ansi lumenów.
A jaka jest jasność, jeżeli mielibyśmy go mierzyć tylko w centrum?
Jeśli mierzyć jasność tylko w centrum, to używamy odczytu z pierwszego punktu 863 ansi lumenów.
Dobra, jedziemy z drugim projektorem.
Świetnie, możemy zaczynać. Podaj mi wymiary obrazu z drugiego projektora oraz odczyty z luksomierza.
140 na 76, 309, 392, 242, 284, 282, 223, 271, 252.
Więc ten projektor ma około 318 ansi lumenów. W najjaśniejszym punkcie ten projektor osiąga około 444 ansi lumenów.
Ja myślę, że ten test nam pokazał tyle, że projektor, który jest reklamowany jako dwa razy jaśniejszy, w rzeczywistości jest prawie dwa razy jaśniejszy. I czy moja metodyka pomiarowa jest do dupy, a oni mają rację, czy ja zmierzyłem dobrze, a wszystkie firmy kłamią? To musicie niestety <laughs> ocenić sobie sami. Istotną funkcją tego projektora jest to, przynajmniej moim zdaniem, że podczas ostrzenia obrazu oraz nakładania wszystkich automatycznych korekt my cały czas widzimy obraz. W absolutnie każdym innym projektorze tej klasy, który miałem w swoich rękach, jeżeli tylko ktoś łokciem puknął projektor, siadał na kanapie i zabujało się wszystko, dźwięk szedł jak szedł, a na obrazie pojawiał się obraz kontrolny służący do korekcji optycznej i do ustawienia autofokusa. I spoko, fajnie, jeżeli oglądacie sobie na przykład jakiś serial. Ale jeżeli leci mecz na żywo, to nie chciałbyś, żeby za każdym razem, kiedy ktoś wstaje po piwo i puknie w projektor, tracisz akcję, tracisz widok, a widzisz białe kropki i ostro, nie ostro, ostro, nie ostro. To jest rzecz, której nie ma w tabelce i to jest funkcja projektora, to jest cecha projektora, o której warto wspomnieć. Przy mojej białej ścianie w kantorku, tam gdzie zaraz będziemy mierzyć jasność, chociaż wy już ten pomiar jasności prawdopodobnie widzieliście w tym filmie, projektor ostrzy w punkt. Absolutnie nie podejmę się oceny reprodukcji barw przez projektor, który kosztuje 1500 zł, z tego oto powodu, że mówimy o tanim chińskim sprzęcie, w którym nie mamy zielonego pojęcia, jak jest z powtarzalnością. Oceniając czy mierząc barwę obrazu rzuconego przez projektor i odbijanego od ściany, mamy masę zmiennych, których nie ma, jeżeli mówimy o obrazie wyświetlanym z panelu takiego urządzenia jak telewizor czy monitor. Tam sprawa jest prosta. Do matrycy monitora przykładana jest głowica badająca obraz i następnie mierzona jest różnica między tym, co zostało zadane, a tym, co zostało wyświetlone i odczytane przez miernik. Punkt pomiaru odizolowany jest od otoczenia, od tego, co się dzieje dookoła monitora. To jest dosłownie zero-jedynkowa informacja, której nie da się w żaden sposób zakłócić, a w projektorach tutaj liczyć się będzie na przykład kolor ściany, na którą rzucasz obraz. I ja wiem, tak, ty powiesz, że ścianę masz białą, a ja ci powiem, pójdź do Castoramy, gdzie masz 7 czy 8 czy 10 różnych bieli i malując jedna obok drugiej, każda będzie trochę inna. Nawet nie wspomnę o tym, ile będzie odcieni szarości. Przecież wszyscy wiemy. 50. Liczy się nie tylko kolor, ale też struktura ekranu, faktura, o którą to światło się będzie odbijać. Są ekrany profesjonalne, które nie dość, że niwelują odbicia światła ambientowego, tego światła dookoła, które zanieczyszcza nam odbiór obrazu i na przykład też podbijają kontrast wyświetlanego obrazu. Ja po prostu absolutnie nie wierzę w to, że osoba, która szczerze może myśleć o zakupie takiego urządzenia, która chce wydać 1000 czy 1500 zł nie na sam projektor, nie na sam rzutnik, a na całe rozwiązanie, na urządzenie all-in-one, wyda kolejną taką samą kwotę na profesjonalny, idealny ekran, który pozwoli jej w niczym niezakłóconych warunkach cieszyć się każdym jednym procentem wyświetlanego obrazu. Nie wierzę, że ta osoba całkowicie wyciemni sobie salon, czy sypialnię, czy inne pomieszczenie, w którym będzie raz na jakiś czas wyciągać ten projektor i paraliżując ruch w całym mieszkaniu, przygotuje sobie tak perfekcyjną salę kinową tylko po to, by móc spojrzeć na odcień zieleni i stwierdzić, ona jest w 100% dokładnie taka, jaka powinna być. No nie wierzę, no i co poradzę. YouTube jest jednak ogromny i są ludzie, którzy takie rzeczy dla was zmierzą, rzetelnie wam je przekażą. Co dla mnie jest istotne, to że każdy z testowanych do tej pory przeze mnie projektorów, tych urządzeń multimedialnych, zadowalał mnie, moją rodzinę i moich znajomych, którym zdarzyło się te projektory pożyczać. I okej, wszystkie te urządzenia kosztowały w okolicach 1500 zł, więc jest szansa, że przez to może mają podobny, zbliżony poziom, jeśli chodzi o jakość wyświetlanego obrazu i ja może po prostu nie mam punktu odniesienia do tych najtańszych, najtańszych, ani tych tutaj bardzo, bardzo drogich urządzeń i dlatego tak trochę obojętnie, nonszalancko podchodzę do jakości wyświetlanego obrazu. Rzucając obraz tych różnych projektorów obok siebie, oczywiście widać różnicę. Ten jest trochę cieplejszy, ten trochę inaczej wyświetla niebieski, a ten ma największy kontrast. Rzucając obraz tylko z jednego, w ślepym teście absolutnie nikt nie jest w stanie powiedzieć, który projektor jest włączony. Może dlatego, że zawsze oglądamy z włączonym światłem w kuchni. Może dlatego, że zawsze coś się dzieje. Tu świeci lampka, tu przejdzie dziecko i ważniejsze jest samo doświadczenie, sama frajda ze wspólnego oglądania niż mierzenie pipetą, ile niebieskiego jest w niebieskim. Ode mnie o obrazie tyle wam musi wystarczyć. Stilgar na pewno powiedziałby więcej, jak to wygląda u niego. Jak sobie kiedyś taki projektor kupi, przetestuje, to będzie trzeba zajrzeć po szczegółowe informacje właśnie tam. Poważnym zaskoczeniem w tym urządzeniu na plus była prędkość działania Google TV. Ze wszystkich testowanych przeze mnie do tej pory, i tu mówię zarówno o tych tanich projektorach, jak i o telewizorach czy Mi Boxie, którego mam w domu, to działa najszybciej. Ta informacja o przyciśnięciu przycisku z pilota na ekran przekazywana jest natychmiast. Tu nie ma nawet pół sekundy zawahania. Do tego stopnia, że pokazując to właśnie mojej żonie, ona spojrzała na pilota i mówi: co ty żeś tu Duracelle włożył? Czy co? <laughs> Taki żart, że Duracelle to szybsze, nie? I tak używa się tego bardzo, bardzo komfortowo, bez porównania szybciej i lepiej niż oba projektory wanbo, które miałem do tej pory. Szybciej niż mam w telewizorze, szybciej niż mam w Mi Boxie. Wpisywanie nawet długiego hasła, wybierając literki z klawiatury ekranowej, jeżdżąc palcem po kółeczku i klikając OK, Nie stanowi najmniejszego problemu, co do tej pory zawsze no jednak było jakimś tam uciążliwością czy problemem. Responsywność to jest topka. To działa absolutnie przepięknie, bardzo szybko i nie wyobrażam sobie, żeby ktoś mógł oczekiwać od takiego urządzenia, od jakiegokolwiek urządzenia, żeby działało szybciej. Czapki z głów. Tak to wygląda. Nie jest źle. Projektor przez producenta, a przynajmniej przez sprzedawcę, reklamowany jest jako projektor Superior Sound, wyśmienitym dźwiękiem. I tu moim zdaniem jest największe niedopowiedzenie, jeśli chodzi o ten produkt. Dźwięk nie jest wybitny. Dźwięk jest <sighs> jako taki. Gdybym miał to porównywać, to porównałbym do laptopa, tylko że głośniej.
Ciągle się czuję jak szesnastolatek, może dorosnę w następne wakacje, ej. Piję wódę i ciągle coś palę, a ostatniej jesieni znowu się zakochałem. Nie mam ochoty się niczym przejmować, bo wszystko wychodzi, gdy luz mam i zobacz.
Dźwięk jest płaski i całkowicie, ale to całkowicie brakuje mu niskich tonów. W Mozarcie 1 Pro, w projektorze, który testowałem parę dni temu, tam było całkowicie odwrotnie. Dźwięk był taki soczysty, basowy, dudniący i brakowało sopranu, brakowało wokalu. Kiedy oglądaliśmy Shreka i te postacie mówiły, mówił w taki przytłumiony, niski, basowy sposób. Teraz natomiast dźwięk jest płaski, donośny, głośny, no taki se. Czy superior sound bym powiedział? Absolutnie tak bym go nie ocenił. Używając tego projektora w domu do czego innego niż do oglądania bajek przez dzieci, no moim zdaniem konieczne jest podłączenie zewnętrznego zestawu audio. I nie zrozumcie mnie źle, to nie jest tak, że to nie gra. To gra, tylko w trochę nieprzyjemny sposób. Ten dźwięk nadaje się do tego, żeby postawić go w pracy i wykonać jakąś prezentację, żeby wziąć to na piknik rodzinny i puścić, nie wiem, kolaż zdjęć ze ślubu, a powiedzmy z muzyką w tle i to się nada do tego wyśmienicie, ale używając przykładu z zeszłego odcinka, jeżeli miałbym włączyć Titanica, jeżeli miałbym włączyć Piratów z Karaibów czy Helikopter w ogniu, moja potrzeba ładnego, czystego dźwięku nie zostaje przez ten projektor zaspokojona. I tak naprawdę to tyle, co mam na temat tego sprzętu do powiedzenia. Używałem go około 3 tygodni na zmianę z innymi projektorami, bo trzeba przetestować różne, ale co mi to daje? To możliwość wyłapania tych niuansów między tymi poszczególnymi projektorami i możliwość podzielenia się nimi z wami, z widzami, którzy nie mają tego szczęścia, że ktoś im za darmo przywozi, masz, nagraj o tym film. Że mi logo odpadło z projektora.
O, jak wygodnie się z nim idzie. Na przykład z pracy do domu. Mój projektor reklamowany jest, że jego jasność to 1000 ansi lumenów. Skąd ta różnica?
Różnica może wynikać z kilku czynników. Po pierwsze, producenci czasami podają maksymalną jasność, którą projektor może osiągnąć w idealnych warunkach, które mogą nie odpowiadać standardowym warunkom użytkowania. Po drugie, metody pomiaru mogą się różnić. Niektórzy producenci stosują własne metody pomiaru jasności, które mogą dawać wyższe wyniki niż standardowe pomiary ANSI lumenów. Po trzecie, jasność projektora może zmieniać się w zależności od trybu pracy i ustawień, takich jak kontrast czy tryb oszczędzania energii. W trybie maksymalnej jasności projektor może osiągnąć wyższą wartość, ale kosztem innych aspektów jakości obrazu. Dlatego warto porównywać projektory, używając tej samej metody pomiaru jasności, a nie tylko polegając na deklaracjach producenta. Tańsze luksomierze mogą być mniej dokładne i mieć większy margines błędu. Również jakość komponentów i kalibracja w tańszych urządzeniach może wpływać na precyzję pomiarów. Jeśli chcesz uzyskać bardziej precyzyjne wyniki, warto rozważyć użycie bardziej profesjonalnego sprzętu lub zlecenie pomiaru specjalistom.